Wartość pochylenia 1 centymetra na metrze jest wręcz niedopuszczalna dla takowych maszyn. Konsekwencje mogą być opłakane. Zakłady górnicze często próbują narzucić pewną retorykę. To jest działanie nieprawidłowe, wręcz bym powiedział wprowadzające w błąd. Są zobowiązani do wyburzenia danego obiektu. To jest pewne ustępstwo, które nie powinno w ogóle mieć miejsca. Witam serdecznie. Nazywam się Mateusz Kuta i wraz z moim zespołem skutecznie dochodzimy szkód górniczych. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie pochyleniom obiektów, jak również wyburzeniu ich. Serdecznie zapraszam. Chciałbym Państwu przedstawić Michała Kysiaka, naszego szefa działu agenckiego. Witaj, Michale.
Witam serdecznie.
Michale, powiedz mi, na ilu pochylonych obiektach już byłeś w swojej karierze?
W zależności od miejsca, bo patrząc na to, gdzie ta eksploatacja była, większość budynków w danym obszarze, w którym działamy, są wychylone i często wtedy klienci zgłaszają nam jakieś zarysowania, pęknięcia, nie wiedząc o tym nawet, że te wychylenie występuje. Zazwyczaj są to drzwi, które same się zamykają, są to kaloryfery, które są zapowietrzone, okna, które już ciężko, ciężko otworzyć. Często gdy przyjeżdżamy do klientów, uświadamiamy ich, że te wychylenie występuje. I nawet ich niewiedza powoduje, że tak naprawdę zgłaszają nam coś, co jest bardzo małą szkodą, tak jak wspomniałem wcześniej, zarysowania, pęknięcia. I gdy robimy te pomiary na miejscu, a zawsze je wykonujemy na takiej analizie wstępnej, żeby poinformować klienta, z czym tak naprawdę się mierzy, już mamy informację, no faktycznie, no bo zupa mi się z talerza wylewa, faktycznie szafa mi się sama zamyka, drzwi mi lecą, muszę coś tu podkładać. Wtedy rozwijamy już dalszą część analizy, sprawdzamy budynek dokładnie pod kątem wychyleń i faktycznie występuje to wychylenie.
No bo tak naprawdę klient ma prawo nie wiedzieć. On jest przyzwyczajony do pewnego stanu zastałego, który tak naprawdę to pewnie kształtował się w rozpiętości dłuższego okresu czasu, pewnie dobrych paru lat, więc może on być do tego przyzwyczajony, prawda? To już nie jest tak, że to jest zdarzenie nagłe, raptowne, że przychodzimy z pracy, a to nagle budynek pochylony, prawda? To nie jest taki proces.
Tak, często jest tak, że to klientów naszych uświadamiają znajomi, no bo gdy się wchodzi do budynku, gdy budynek jest wychylony, no to uruchamia się błędnik i w tym momencie jest sytuacja, że czuje się człowiek, jakby był taki troszeczkę pijany, taki chodzi, taki, że dziwnie się czuje. I to wtedy właśnie klienci, no bo faktycznie był u mnie znajomy, który był u nas i zgłosił, że coś tu jest nie tak. I wtedy też zauważają takie rzeczy, że ten budynek jest wychylony.
Autentyczna historia od naszych klientów. Proszę sobie wyobrazić, że w trakcie zeznań nasza klientka wskazała wprost, że świadomość o pochyleniu wynikała z tego, że ciasto było zawsze spieczone z jednej strony, a nie dopieczone z drugiej. No bo wszystko było po prostu przechylone, prawda? Piekarnik był dobrze wprawiony. Tak samo problem jest ze stolarką drzwiową, tak? Bo producenci drzwi czy okien PCV nie chcą dawać gwarancji na montaż w obiektach, które są już pochylone, prawda? Bo to jest sytuacja całkowicie atypowa.
Dokładnie, nie tylko chodzi o budynek mieszkalny, ale też na przykład o bramy wjazdowe, gdzie w tym momencie, gdy całe ogrodzenie leci w jedną stronę i też tutaj jest rozbieżność, jeżeli chodzi o bramę, też jest regulacja do pewnego momentu, później się już tego nie da zrobić i zazwyczaj jest to całość do wymiany.
No to kiedy mówimy o pochyleniu?
Pochylenie występuje wtedy, gdy już zrobimy pomiar i wyjdzie nam, że jest powyżej 10 promili na metrze, czyli 1 promil to jest milimetr na metrze wychylenia. Wtedy przyjeżdżamy, sprawdzamy i wiemy, że jak już jest ten pomiar wykonany i pokazuje nam te 10 promili, to jesteśmy pewni, że te wychylenie faktycznie występuje u klienta.
No i tutaj pozwolę się podzielić pewną wiedzą, że jest to prawda, to jest pewnego rodzaju próg przyjęty powszechnie i wśród biegłych sądowych jest on powielany. To jest wartość, która została przytoczona za profesorem Kwiatkiem, który określał, że ten próg szkody zaczyna się mierzyć dopiero od centymetra na metrze, jeśli chodzi o kwestię pochylenia. Później te wartości zostały potwierdzone również chociażby przez najnowsze opracowanie GIG-u i MPL Katowice, które to sympozjum miało miejsce w 2019 roku, które oczywiście potwierdziło również takowe dane. Pamiętajmy, że temat pochylenia jest na tyle sytuacją niszową, rzadko spotykaną w ujęciu całej Polski, że nie znalazło to swojego odzwierciedlenia w przepisach. To jest tylko pewnego rodzaju zalecenie, więc nie możemy tego traktować zero-jedynkowo, tak? Ponieważ pamiętajmy, że trzeba wziąć pod uwagę pewne okoliczności sprawy szczególne. I tu podam przykład z naszych klientów. Duży zakład przemysłowy, który posiada suwnicę, czyli pewne urządzenie, które po torach jezdnych osadzonych wzdłuż sufitu jeżdżą takie wielkie, wielkie elementy, które się przesuwają wzajemnie. To wartość pochylenia 1 centymetra na metrze jest wręcz niedopuszczalna dla takowych maszyn, ponieważ takie maszyny nie są dostosowane do tak dużego progu błędu. Jeżeli przesuwamy ciężkie elementy, często parotonowe, no to tutaj powiedzmy konsekwencje mogą być opłakane. Więc tutaj od razu mówię, to nie jest przepis prawa, to jest tylko pewne zalecenie. Tutaj będzie decydować już stricte biegły sądowy, który będzie zajmował się rozpoznaniem danej sprawy.
Mówimy o pochyleniu od kiedy występuje. Jeżeli występuje wychylenie budynku, to w tym momencie od 10 tam promili jest utrata wartości budynku. Kiedy budynek Nie będzie nadawał się do użytkowania, albo kiedy będzie musiał być wyburzony, no bo są tutaj regulacje, jeżeli chodzi o zakres tych promili.
Okej, to może wyjdźmy z tego punktu. Jeżeli chodzi o kwestię utraty wartości, to to jest pewnego rodzaju dodatek, który my zawsze dochodzimy przy okazji naprawy szkody powyżej 10 promili. Pamiętać jednak należy, że sama utrata wartości nie rekompensuje nam szkody w postaci pochylenia nawet w takim niewielkim zakresie, ponieważ dopiero naprawa posadzek, jak również ścian plus utrata wartości nieruchomości w związku z danym niewielkim pochyleniem będzie traktowane jako pełna kompensacja danej szkody. Natomiast ja tylko uczulę na taką sytuację, że zakłady górnicze często próbują narzucić pewną retorykę, że próbują zastępować właśnie naprawę szkody taką faktyczną tym odszkodowaniem za utratę wartości tejże nieruchomości w związku z pochyleniem. To jest działanie nieprawidłowe, wręcz bym powiedział wprowadzające w błąd. Natomiast jeżeli strony ugodziły się w zakresie takim, że wyraziły zgodę na takie ustępstwo, że zakład górniczy zapłaci taką wartość odpowiadający temu ubytkowi, a poszkodowany zrzeknie się roszczeń w pozostałym zakresie, taka była wola stron, tutaj już nie będziemy w stanie za bardzo pomóc, no bo ponieważ narazimy się na zarzut powagi rzeczy ugodzonej. Ale podam przykład jednej z ruskich kopalń, w których całe osiedle, fakt, że deweloperskie, ale duże osiedle, ponad 40 domów, było poddane bardzo silnym wpływom górniczym. Budynki zaczęły się chylić bardzo mocno i zakład górniczy na etapie ugodowym proponował zawarcie ugody właśnie na poziomie utraty wartości. Proponował wszystkim około 40-50 tysięcy, ale dziś, tak, czyli w bardzo krótkim czasie, a tak naprawdę wejście na drogę postępowania sądowego wymagało angażu czasu, ale pozwalało nam na wyegzekwowanie wartości, które posiadały jedno zero z tyłu więcej, tak? Czyli to były wartości odpowiadające przeważnie zamiast 50 tysięcy, 500 tysięcy, tak? To tak mniej więcej wyglądało i to nie była odosobniona sytuacja. Chodziło o ogólną kalkulację, zimną kalkulację statystyczną. Nawet ci, którzy zdecydowali się na drogę postępowania sądowego, nawet niech to będzie tylko połowa, to ci wyegzekwują należność w pełnym zakresie, z odsetkami, z kosztami, ze wszystkim, a drudzy, którzy się zrzekli w wyniku swoich ustępstw, to tak na dobrą sprawę, no niestety zostali wprowadzeni w błąd, albo też rzeczywiście mieli taką wolę, żeby takie głębokie ustępstwo poczynić względem zakładu. Chociaż byłbym zdziwiony, jeżeli gdyby rzeczywiście, będąc świadomym, na takie ustępstwo po prostu pójść.
To też jest świetny przykład tego, co mówisz, Na temat tego, jakie są stosowane ugody ze strony kopalni, gdzie ugoda z kopalni zazwyczaj jest to 3-4 razy mniej niż to, co powinno być. Bo mówimy o kwocie 50 tysięcy, w szczególności z zapiskiem, że zrzekają się Państwo dalszych roszczeń w przyszłości, na to proszę zawsze uważać. A mówimy o kwocie 500 tysięcy, gdzie faktycznie tutaj nawet było 10 razy tyle, co powinno być.
Ja powiem tak, to jest zawsze indywidualna sytuacja, trzeba na to popatrzeć indywidualnie, nie chcę generalizować, jestem od tego daleki. Natomiast zdarzają się takie sytuacje. Zdarzają się relatywnie często, natomiast też pamiętajmy, że musi z czegoś wynikać, prawda? Ja od razu też uczulę, że jeżeli chodzi o kwestię roszczeń już powiedzmy większych, czyli takich, które obejmują na przykład wartość techniczną danego obiektu, no to trzeba uważać na postanowienia ugodowe, które kopalnia często próbuje narzucić, nie mając czy nie posiadając pewnych podstaw prawnych, ale w drodze ugody może pewne postanowienia dla siebie korzystne, a nie ekwiwalentne dla samego poszkodowanego przemycić. Przykładem świetnym jest między innymi to, że dochodzimy do wypracowania pewnych postanowień ugodowych, ale nagle w ugodzie znajduje się postanowienie, że oczywiście poszkodowani uzyskują świadczenie pieniężne o wartości danej nieruchomości, ale są zobowiązani do wyburzenia danego obiektu. No to jest pewne ustępstwo, które nie powinno w ogóle mieć miejsca. Natomiast no, jeżeli strony wypracują sobie porozumienie w tym zakresie i taka jest ich wola, no to tutaj nic nie pomożemy. Natomiast powiem szczerze, że jest to postanowienie, które jest no, krzywdzące, tak? Nie powinno ono się tam w ogóle znaleźć. Natomiast no, jeżeli takie były wyniki negocjacji, no to już tu nic nie poradzimy. Ja tylko się może jeszcze odniosę do tematyki związanej z samym pochyleniem, bo często problemem jest to, że przyjmujemy rozbieżny względem zakładu górniczego sposób naprawy. Najczęstszym przykładem rozbieżności jest to, od jakiego poziomu pochylenia przyjmujemy, że budynek powinien być prostowany, czyli od jakiej wartości rektyfikacja powinna mieć miejsce. Zakłady górnicze często przyjmują, że to powinno być wartość oscylująca powyżej 2 cm na metrze. No to jest już wartość relatywnie duża. Od razu też zaznaczę, że wartość 2,5 cm na metrze według profesora Kwiatka, jak również według sympozjum Głównego Instytutu Górnictwa jest traktowane jako pochylenie już nieakceptowalne, tak? Tak, które nie powinno w ogóle mieć miejsca, czyli ma charakter niedopuszczalny. Także widzimy, że ten próg, ta bariera, jeżeli chodzi o sposób naprawy przez zakład górniczy, jest relatywnie wysoko podniesiona, ale jeżeli chodzi o nasze rozbieżności, my stoimy na stanowisku, że wartość pochylenia na poziomie 1,5 cm na metrze jest wartością, która nas legitymizuje w pełni do tego, żeby dochodzić kosztów Odszkodowania za prostowanie, czyli ekwiwalentu świadczenia pieniężnego, który pozwoli nam dany budynek wyprostować. Oczywiście w przypadku takich dużych roszczeń musimy zważyć również na to, że jest pewna górna granica limitu odpowiedzialności zakładu górniczego. Mam tu na myśli skonfrontowanie dwóch wartości. Wartości technicznej składnika budowlanego, jak również wartość samej rektyfikacji, czyli wartość samego prostowania. Jeżeli dojdzie do sytuacji, w której wartość tych prac naprawczych będzie przewyższać wartość tego składnika majątkowego, czyli na przykład będzie ona wyższa niż wartość tego budynku, z mocy przepisów zakład górniczy będzie uprawniony do ograniczenia swojej odpowiedzialności wyłącznie do kwoty wynikającej z wartości danego obiektu. Tak samo jak w przypadku szkody całkowitej, w przypadku szkód samochodowych. To jest ten górny limit odpowiedzialności. Chodzi o to, że w przypadku takowym mamy do czynienia z nadmiernością świadczenia, czyli zakład górniczy może ograniczyć swoją odpowiedzialność do wartości budynku, ponieważ wartość ponad tą kwotę będzie traktowana jako już wartość nadmierna.
Często gdy zgłaszamy szkodę górniczą, robimy cały opis szkód i wyznaczamy wszystkie szkody, które powstały u klienta wraz z pochyleniem budynku, dostajemy propozycję, ale nie uwzględnia ona pochylenia.
Błąd ludzki, no tak może być, no wiadomo, że to szkoda, że to jest wartość, zawsze ta szkoda ma najwyższą z wartości z wszystkich, natomiast no, często jest to pewien element gry negocjacyjnej z zakładu górniczego. Często zakład górniczy sugeruje, że żeby jednak poczekać z tą szkodą, aż się ona pogłębi bardziej. Natomiast pamiętajmy, że musimy się tutaj liczyć z podniesieniem zarzutu przedawnienia w późniejszym czasie. Tak? Pamiętajmy, mamy 5 lat od dowiedzenia się o szkodzie, aby dochodzić danych roszczeń. Także to musimy mieć to z tyłu głowy, że taka sytuacja może mieć miejsce. Natomiast no, dziwi nas to przy takiej ilości postępowań, które my prowadzimy, że nadal takie praktyki są też stosowane. Ja rozumiem, że ktoś może się pomylić, o czymś zapomnieć, natomiast no, traktujmy się poważnie.
Teraz pomyślmy sobie nad tym, jak ktoś sam składa wniosek, robi wszystko, co może, żeby uwzględnić wszystkie szkody. Nieraz nie ma świadomości tego wychylenia, o czym mówiliśmy wcześniej. Jest propozycja ugody, klient podpisuje ugodę i nawet nikt nie poinformuje go o tym, że to wychylenie występuje.
A ile razy było tak, że poszkodowani byli uspokajani, żeby jednak się wstrzymać? Będziemy pamiętać o tym, tak jest, w przyszłości, wie pan, za 3 lata niech pan da wniosek, za 5 lat, nie, za 10 lat, 100 lat niech pan da to wniosek, to nie?
Bo jeszcze będzie eksploatacja, ale w tym momencie już klient dowiedział się o tym, że jest wychylenie.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak to jest. Tak to jest.
Proszę o tym pamiętać, jeżeli chodzi o zgłaszanie szkód, przede wszystkim o tym, żeby dokładnie wszystko przejrzeć, co jest Państwu proponowane, a najlepiej zgłosić się do nas o bezpłatną analizę, bo to nic nie kosztuje. My przyjedziemy na miejsce, przeglądniemy wszystkie dokumenty, sprawdzimy Państwa wychylenie budynku i zrobimy całkowity opis szkód.
A ja dodam od siebie, że zapraszam również do kontaktu za pośrednictwem naszego formularza kontaktowego.
Jak również o pozostawienia suba na naszym kanale, by byli Państwo na bieżąco. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.